Zobaczymy co. Po ciężarze to będzie P R L. Wnioskuję. A jednak nie będzie P R L. <laughs> Brzuski szumią, ptaszki śpiewają. Dobra, bo my tu gadu gadu. A ja mam tutaj w tym samym miejscu sygnał, patrzcie. P R L-owski ten będzie chyba, narciarz. A dzisiaj dla odmiany jestem z Krystianem u niego. Powiem wam, że jest taki mroźny wiatr, że normalnie ryj mi jakby szpilki wbijał. Mamy taki lasek, ale powiem wam, tak czysty, że nie pamiętam, żebym w takim czymś był. Dosłownie, powiem wam, tu się trafiło. Gdzie to jest? O tu. Teraz chyba najciekawsza rzecz, czyli taki klucz. Prawdopodobnie do piły coś. Kluczoś, śrubowkręt. <laughs> Czy śrubokręt. Eee, no, dobra. I do następnego dołka. Mówię do Krystiana, czy to możliwe, żeby były takie nietknięte ludzką ręką i stopą laski? To ten chyba taki jest, bo powiem wam, ja jedyną kolorową rzecz znalazłem kapsla. Jakiś tam pocisk myśliwego rozwalony. I teraz powiem wam kluczyk do zegarka kieszonkowego. Pierdziele, no naprawdę powiem wam. Zmieniałem miejsce. Tak? <laughs> Ale to nie to, słuchajcie. Zmiana lasku, zobaczcie, tu do, doczyszczam. Coś się zazłociło, ale to na pewno amelinium. W ogóle nie mam pojęcia, co to jest. Czy to jakaś taka spineczka była? Coś od czegoś na pewno. Fajny jakiś przedmiot był. No ale to na pewno nie złoto. <laughs> Jeszcze nie tym razem. Powiem wam, że zmiana lasku i od razu jest efekt w postaci krągłości, która jest tutaj. A teraz zobaczymy co. Zobaczymy co. Po ciężarze to będzie P R L. Wnioskuję. A jednak nie będzie P R L. <laughs> Super, powiem wam. Pierwsza dzisiaj moneta to Reich pięćdziesiątka aluminiowa. O, w końcu powiem wam jakaś moneta, bo tam normalnie nie było sygnałów. Mówię wam, są takie chyba miejsca. A tutaj przynajmniej jakiś tam, jakiś tam gaciak, jakiś tam drucik, takiego już się zaczyna to. A najlepsze, koło tej pięćdziesiątki, która była tu, jest kolejny w miarę fajny sygnał. I próbujemy to na żywo. Co tu będzie? Kurde, jak ja lubię takie akcje. Powiem wam.
Dobra, nie ma tego tu. Dobra, widziałem, że się nagranie przerwało. Nie wiem w którym momencie, ale tam nic nie było, to była jakaś tam taka mała łuseczka, już to do śmieci wwaliłem. Także tyle. Ciekawe, w którym momencie się przerwało. Dobra, powiem wam tak o tu, już na wierzchu widzę krągłość, ale tą krągłością nie jest moneta, tylko patrzcie. To będzie ta obrączka ptasia, ale tego, tego stowarzyszenia ptactwa tam yy, R D L K. Yy, zapominam zawsze. Miłośników yy, drobnych zwierząt, coś takiego. Niemieckie towarzystwo tak, miłośników drobnych zwierząt. Tak to chyba leciało, nie? O, jest nawet rok chyba. Czy rok na pewno jest zawsze na nich. Są kolory różne. Czerwony. Tu jest trzydziesty dziewiąty. Czerwony, żółty, zielony na pewno i srebrny. No i tyle, dobra. Do następnego dołka. I mam kolejnego moniaka. Tutaj właśnie. O, zobaczcie, jak to wyszło pięknie. Podoba mi się ten lasek już. Zaczyna mi się coraz bardziej podobać. To będzie jakiś tam fenol. Ale czy to czasem nie będzie srebro? Nie. Cesarstwo chyba będzie. Ta. Już się dociera. Także mamy fenola, bez fenola nie wracam, fajnie. No, to chyba dobry wybór był, powiem wam. Zostajemy tu. A wiecie co? Jest zima. A tu już te zakwitły te tak zwane te bazie, czy, czy jak to tam? Zobaczcie. Brzuski szumią, ptaszki śpiewają, a ja znalazłem co? Chyba moniaka, patrzcie. Koło tych brzuzek. Coś się zieleni. Coś się zieleni. Czy to nie moniak? Ale jest coś okrągłe. Raczej powiem wam moniak. No, taki... Krystian też mówi, że coś tam ma, ale... O, ale zajechany, dobra. Ciekawe, co to było. No nie, tu już nie dojdę do tego. Dobra, jest trzecia niby, niby moneta. Krystian tam nawalił jeszcze tych obrączek ptasich w tamtym takim starszym lasku tam. Później wam na koniec pokażę. A tymczasem do następnego dołka.
Zobaczcie. Kolejny zwój miedzi. Taki. Nie będę narzekał, że miedź wychodzi z ziemi. Już się tego zbiera. Także fajnie, powiem wam. Takie druty to ja mogę cały czas wyciągać. Ten mi gdzieś zbłądził, tam widzę go. A ja mam chyba, powiem wam, o właśnie, na środku cewki krągłość. Czy to będzie moneta, czy nie będzie moneta. A nie! Bo tym razem będzie to guzik taki, kopułka. O, to będzie chyba arsenowa kopułka. Zaraz się dotrę do tego. No i się dotarłem, także na bank mam arseniaczka, kopułkę. Z tutaj z takim z, z wzorem fajnym, wyrytym. Także fajny fancior. Super, na to czekałem. Dobra, słuchajcie. Tu jest jakiś ciekawy dźwięk. Postanowiłem na żywo. Przemiotłem liście, okazuje się, że jest w ziemi. Więc dajemy czadu i szukamy <coughs> tego sygnału. No. Czyżby był... O, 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 o. Już dzisiaj tam szukałem, pamiętacie? Raz. Ale fajnie, że jest głębiej. Dobrze to wróży. Ale patrzcie. <laughs> Udało się tym razem na żywo. Krystian na mnie patrzy jakby co. Tylko co będzie? No to jakby mógłby z P R L-a wrócić ty. <laughs> Co tam mam? pięćdziesiąt groszy. pięćdziesiąt groszy. Zobaczcie, że zawsze, no zobaczcie jak to wygląda. Na dacie jest purchla. Dobra. Na dacie jest purchla. Na tym już pewnie domyłem, to widzicie, piątkę chyba na końcu widzę, ale... Dobra, jest jakby co norma, nie? Z tamtą taką monetą z tych brzuzek. Bo my tak chyba powoli się będziemy zwijać, ja widzę. Po Krystianie, że on jakiś taki zrezygnowany chodzi. Dobra. Do następnego. Dobra, bo my tu gadu, gadu. A ja mam tutaj w tym samym miejscu sygnał, patrzcie. P R L-owski ten będzie chyba, narciarz. Zaraz zobaczymy, czy to będzie moneta?
No gdzie to jest? Tutaj. Dobra, tutaj jest w ziemi, fajnie. O! Będzie chyba dobrze. Kurde, korzeń. Ale szukamy, co tym razem. Narciarz zgubił. Strasznie ciężko jest jedną ręką operować. Dobra. Gdzie to jest, ludzie? Czekajcie, inaczej nie da. Dobra, jest na wierzchu. Jest moneta. Tym razem dziesięć groszy. No, nie mogło się obejść bez P R L-a dzisiaj. Nie mogło. Kurde, nie widzę. siedemdziesiąty drugi? Chyba siedemdziesiąty drugi, to jakby co, to pozdrawiam. A przy tej okazji jeszcze sprawdzimy ten dołek. Yy... <laughs> Krystian mówi, że nic nie ma. Słuchajcie, ja sprawdzam to miejsce. Już nie ma tutaj tych P R L-i. Ale powiem wam, że tak o, nie chwaląc się, ale wszystkie Krzyśki to fajne chłopaki. Yy, zapomniałbym, a sobie tak w, w duchu obiecałem, że dzisiaj po, yy, polecę wam kanał Krzysia Zoltana, Zoltan Odkrywca, yy, kanał YouTube'owy oczywiście, yy, bo Krzysiu tam o mnie czasem wspomina, ostatnio mnie polecał, no i głupio by było, żebym się jakoś nie odwdzięczył, także Krzysiek, słuchaj, dzisiaj się właśnie jest ten dzień, was wszystkich oczywiście zapraszam na wykopkowy kanał Krzyśka, bo pewnie i tak większość z was już tam dawno widziała i subskrybuje i, i ogląda Krzysia, także yy, no ze swojej strony mogę jeszcze raz was tam zaprosić. Zostawcie mu tam co trzeba, bo naprawdę yy, fajne rzeczy. Krzysiu kopie na wyspach, także jest coś innego niż tutaj te yy, stęchłe P R L cały czas i w ogóle <laughs> takie rzeczy u mnie. Także pamiętajcie, żeby wejść do Krzyśka na kanał Zoltan Odkrywca, zostawić mu pod filmami lajki, subskrypcje.
No i tyle. Pozdrawiam Krzysia, was pozdrawiam i do następnego dołka. Ten już ma nerwy, ale patrzcie, słońce gdzieś wychodzi, a ja mam swoją dzisiaj pierwszą, nie, drugą, bo pierwsza była ta większa, a ta jest taka mniejsza, ptasia współczesna. Jakieś tam dwudziesty pierwszy, całkiem świeża. Krystian się wkurza, bo nic nie ma tutaj, no naprawdę nic nie ma, a jest tak, <laughs> jak piździ, tak zimno, że ja powiem wam, że masakra, ale tu jest coś zielonego, tu jest coś zielonego, wyskoczyło z tą ziemią, patrzcie. Co to jest? Klamerka jakaś. Ale patrzcie, o, odszelek chyba. Nawet to się rusza, zobaczcie, cyk, cyk. Pyk. Będzie coś zdobienie? Nie ma nic. No ale dobra. Tak, to jest odszelek, zapięcie. Nieraz fajne wychodzą. Pamiętam najlepsze moje zapięcie odszelek to z Wilhelmem, z cesarzem. To było normalnie i powiem wam, że na, z, kto pamięta, to znalazłem jedno, a później za parę dni drugą szelkę taką. Dobra. Do następnego. Dobra, moi drodzy. Widzę, że Krystian już auto otworzył i się tam już pakuje, także yy, ja już nie czekam też, nie będę już, nie chcę mi się już tutaj chodzić, bo i tak, tak krążymy tylko w kółko, nie? Także norma była, a będzie z tego nawet chyba jeden film. Yy, będzie na pewno, bo tam były różne inne rzeczy, jeszcze zaraz wam pokażę, co on tam znalazł, już patrzy na mnie, widzę.
Chuj wie, o co to chodzi.
Ty, bo widzowie czekają na twoje fanty.
Tak, kurwa. Mój pałac gdzieś jakiś, kurwa.
Ja będę musiał to wypipkać, kurwa.
No to, to już nie nagrywaj jeszcze.
Już nagrywam.
Kurwa, no. Kurwa, trzeba jechać to kurwa. Się nie tam. Garba, garbolinem pierdolą.
No masz tych obrączek, pokaż to.
No, no, co?
No i to są fanty Krystiana. I co?
No.
Coś jest. Że nie mam nic. No trudno, no co? Nie zawsze jest, kurde, złoto i srebro.
Dziękuję.
To nie wiadomo co, ale dobra. Yy, także dziękuję ci, Krystian, za wspólny wypad, bo było jak zawsze fajnie. Jak zawsze się pośmialiśmy, ponarzekaliśmy, nie? Także yy, wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Pamiętajcie, że nagroda dla twórcy to jest kciuk w górę, subskrypcja, yy, jakiś tam komentarz. I tyle. I spotykamy się gdzieś indziej na następnym filmie. Na razie.